Cześć! Przedstawiamy FastFrame od Ultima Displays. Beznarzędziowy, modułowy system wystawienniczy, którego można używać zarówno jako stoisko, jak i jako osobną ściankę. Posiada wiele możliwości konfiguracji, personalizacji oraz zmiany układu, a całe stoisko za mną mieści się w około 18 małych torbach, jak ta tutaj. Zmieści się w niej konstrukcja wraz z grafiką. Dzięki FastFrame zbudujesz stoiska, łuki, przejścia, a także takie ścianki pod kątem 90 czy 45 stopni. W ofercie mamy też składaną ladę. Konstrukcje te są proste i lekkie, a ich montaż bardzo szybki. W końcu nazwa FastFrame nie wzięła się znikąd. W każdej torbie znajdują się stopy stabilizujące oraz konstrukcja. Systemy dostępne są w różnych rozmiarach. Metr lub 1,20 m szerokości, a wysokość do 2,4 metra. Instalacja jest szybka. Wsporniki blokują się w połowie ramy, a następnie ramę montuje się do stóp stabilizujących i gotowe. Czas na montaż grafiki. Pamiętaj, żeby montaż grafiki SEC zawsze zaczynać od rogów. Wszystkie narożniki konstrukcji FastFrame są otwarte po bokach, więc to od Ciebie zależy, czy zbudujesz jeden stand, czy połączysz kilka w większą całość. Pamiętaj, że inwestując w FastFrame dbasz o środowisko, bo te systemy zastąpią Ci roll-upy, ścianki, a nawet stoiska. Wystarczy wydrukować kilka grafik i używać ich na zmianę. Warto dodać, że wydruki można prać w 30 stopniach. Wydruki są lekkie, więc bezproblemowo wyślesz je kurierem czy pocztą. Wracając do montażu, gdy rogi grafiki są na miejscu, wciśnij ją po środku każdej ze ścian i dociskaj od środka ku krawędzi konstrukcji.
I gotowe. Smukły, uniwersalny, szybki w montażu. Po prostu Fastframe.